Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek z serii Wiedźmina edycji rozszerzonej. No i tym razem po pokonaniu właśnie Dagona ruszamy sobie z powrotem na brzeg, gdzie będzie pewnie od razu rozmowa, z tego co kojarzę. I tutaj się zacznie chyba ostatnia misja główna w tym akcie, więc zobaczmy. Tak jest.
Geralt z Rivii. Wiele razy słyszałam o twojej śmierci.
Wybacz, ale nie pamiętam twojego imienia.
Biała Rayla. Co tu robisz, Wiedźminie?
Nic nadzwyczajnego. Zabijam potwory.
Nie widziałeś elfiego komanda w okolicy?
Nie, nie widziałem. Raczej.
Uważaj na słowa, Wiedźminie. Nie jesteś nietykalny. Jeśli dowiem się, że współpracowałeś z wiewiórkami...
Grozisz mi?
Nie. Próbuję uchronić przed poważnym błędem. Błędem, którego konsekwencje mogą cię przerosnąć.
Ty też nie popełnij błędu. Nie jestem zagłodzonym elfim gówniarzem. Potrafię się bronić.
Wiem. Wiedz, że Wyzima stoi w ogniu. Nie ludzie wyszli na ulicę, trwa wojna. Te biedne, zagłodzone elfy mordują ludzi dziesiątkami. Jestem tutaj, by zatrzymać resztki komanda dowodzonego przez Toruviel Epsichiel. Nie powstrzymasz mnie. Wiemy, że są w wiosce. Wzięli zakładników. Niebawem ruszamy do szturmu.
Pogadam z elfami. Może przemówię im do rozumu.
Zygfryd ręczył za ciebie, więc i ja ci zaufam. Dzięki waszej interwencji w banku wiewiórkom nie udało się zdobyć złota na broń i jedzenie. Są osłabieni. Wątpię, by cię wysłuchali, ale kto wie. Możesz im powiedzieć, że jeśli złożą broń, czeka ich sprawiedliwy sąd.
Spróbuję ich przekonać. Czekajcie, dopóki nie wrócę.
Masz moje słowo.
No i tutaj szykuje się mała zadyma, niestety. No i musimy się udać w takim razie do wioski, gdzie właśnie tam elfy opanowały tą wioskę i wzięli zakładników. No i co najważniejsze, musimy tam spróbować uchronić Alwina, który też tam będzie się znajdował, jak wiecie. On tam w tej wiosce przebywał u Aliny. No, co prawda Alina już nie żyje, ale tak czy inaczej on tam właśnie powinien siedzieć, ale jeszcze zobaczymy, czy Berenga... A w sumie nie, on już tam był, to już tutaj go nie będzie, bo przeszedł na wyspę Ribitw i w sumie z nim już rozmawialiśmy, ale już dobra. Okej. Tutaj już mamy, widać, ktoś tu stoi. Knecht zakonu, on chyba powinien do nas zagadać, zaraz zobaczymy.
No właśnie.
Jestem adiutantem Białej Rayli. Chciałbym zamienić z tobą słowo.
Rozmawiałem już z Railą. Dziękuję, ale na dzisiaj mam dosyć indoktrynacji.
Widzisz, Wiedźminie, Rayla jest świetnym oficerem i szczerze nienawidzi nieludzi. Dlatego zresztą została dowódcą tej misji.
Ale niech zgadnę, miewa skrupuły. I chociaż jest tylko najemniczką, zazwyczaj dotrzymuje słowa. Jest skłonna uniknąć masakry na ludności cywilnej, nawet jeśli przez to elfy uciekną.
Zapobiegliśmy kradzieży pieniędzy z banku Vivaldiego i osłabiliśmy wiewiórki, więc stać nas na usługi najlepszych najemników. Jednak Rayli nie możemy ufać tak jak tobie.
Próbujesz mnie zwerbować? Mam stanąć u boku Rayli i zabić elfy, zanim zdołają wyrżnąć zakładników? A dlaczego nie miałbym po prostu odejść?
Powiem po twojemu. Potwory opanowały wioskę i osaczyły jej mieszkańców. Są głodne i wynędzniałe, a przez to jeszcze groźniejsze. Stań po stronie Rayli, Wiedźminie. Z zakonem, przeciw potworom.
Dlaczego miałbym to zrobić? Za złoto z banku Vivaldiego?
Żeby wesprzeć słuszną sprawę i nie dopuścić do masakry jak na Podgrodziu. I żeby uratować bliskich ci ludzi przed głodnymi bestiami.
Tak, tutaj namawiają nas, żebyśmy im pomogli. Oczywiście chyba <laughs> pomożemy, bo tak czy inaczej wybraliśmy Zygfryda, więc stoimy po stronie zakonu w poprzednim trzecim rozdziale, jak tam pamiętacie. No i teraz jeszcze ktoś tu gada. Jaskier.
Geralt!
Witaj, Jaskier.
Do wioski przyszły elfy od Toruviel, wzięły zakładników. Co robimy?
Rozmawiałem z Railą. Dowodzi zakonnikami.
Wśród zakładników jest Alwin. Geralt, musimy go ocalić.
Wiem. Spróbuję negocjować.
Zaczaję się za domem sołtysa i będę wszystko obserwował. Jak skończysz negocjacje, koniecznie przyjdź i powiedz, co robimy.
Zgoda. Porozmawiam z Białą Railą i Toruviel. Ech, czuję problemy.
Dasz sobie radę.
Okej, tutaj jeżeli będzie taka opcja, żeby po prostu się nie wtrącać, to to zrobimy. Ale chyba nie wydaje mi się, żeby coś takiego było. Zobaczmy. Tutaj sołtys wszedł sobie do domu, jak gdyby nigdy nic, ale dobra. Tutaj mamy te elfy, więc pogadajmy. Gdzie jest Toruviel? Nie widać, ale pogadajmy z Alwinem. O, sam nawet <laughs> zagadał do nas.
Cześć, Geralt.
Nic ci nie jest?
Nie, dziwnie się czuję. Ja słyszę ich myśli. To straszne, Geralt.
Masz naszyjnik?
Tak, noszę go cały czas. Nie chcę tego słyszeć. Geralt, czemu elfy to robią?
No tutaj mamy wybór kolejny. Zobaczmy, które będzie najlepsze. Walczą o wolność, o ideały, ludzie przyparli ich do, mur, do muru, nie widzą innej drogi. Hmm. Elfy nie chcą zrozumieć, że świat się zmienił, walczą, chociaż nie mogą zwyciężyć. To rozpaczliwa i smutna próba zatrzymania biegu historii. Hmm. Wzniosłe, szlachetne, pełne piękna maski właśnie opadania. To jest takie bardziej a, <laughs> gnębiące elfy. Ale weźmy tą środkową opcję, chyba będzie najlepsza.
Elfy nie chcą zrozumieć, że świat się zmienił. Walczą, chociaż nie mogą zwyciężyć. To rozpaczliwa i smutna próba zatrzymania biegu historii.
Zapamiętam to. Geralt, zaraz wydarzy się coś złego. Czuję to.
Muszę porozmawiać z Toruviel. Wytrzymaj jeszcze chwilę.
Gdzie jest ta Toruviel? Dobra, tutaj widzę. Wychodzi z chaty, pogadajmy z nią.
Nie mogę się już doczekać walki.
Co tu robisz, Gwynblade?
Przyszedłem zapobiec masakrze.
Nie będzie masakry, jeśli pozwolą nam odejść.
Mogłaś odpuścić dzieciom.
Nie, nie mogłam. Tam na brzegu stoi biała Rayla. Trupy wieśniaków nie robią na niej wrażenia. Tylko obecność dzieci ją zatrzymała.
Hmm, Biała Rayla chce właśnie, żeby złożyli broń. A, dobra, powiedzmy to.
Biała Rayla chce, żebyście złożyli broń. Gwarantuję sprawiedliwy sąd.
Nie rozśmieszaj mnie, Wiedźminie. Biała Rayla zna tylko jedną karę. Śmierć. Przed chwilą przybyły z Wyzimy resztki komanda. Opowiadali o tobie. O rzezi w banku. To przez ciebie złoto Vivaldiego trafiło w ręce zakonu. Nie ufam ci już.
Wypuść wieśniaków i zabijajcie się do woli.
Nikogo nie wypuszczę. Ty też nie próbuj sztuczek, bo ci dłan zginą. I powiedz temu śpiewakowi, żeby nie czaił się za domem, bo go ktoś jeszcze ustrzeli.
No, znaleźli Jaskra. Dobra, muszę z nim w takim razie teraz pogadać tutaj.
Geralt.
Hmm.
Poczekaj chwilę, spróbuję pogadać z Alwinem.
No właśnie, może coś się teraz odblokowało. Zobaczmy.
Geralt, zabierz mnie stąd.
Cierpliwości, Alwinie, wszystko będzie dobrze.
Dobra, czyli w takim razie nic, czyli tą e, jedną opcję mam do wyboru u Jaskra, tak naprawdę.
Geralt.
Zaraz tu będzie gorąco, Jaskier.
Jesteśmy między młotem a kowadłem. Z jednej strony Scoia'tael, z drugiej zakon, a pośrodku my z Alwinem.
Z terrorystami nie można negocjować. Negocjacje prowadzą do ustępstw. Ustępstwa to zwycięstwo terroru, niepewność i strach prostych ludzi. Wybrałem mniejsze zło. Nowi właściciele banku byli wdzięczni zakonowi za interwencję. Dofinansowali nawet antynieludzką krucjatę. Na efekty nie trzeba było długo czekać.
No właśnie, mamy tutaj konsekwencje naszych wyborów.
Geralt, co robić? Ucieczka nie przysporzy ci popularności. Wątpię, żebyś osiągnął swoje cele, mając przeciw sobie i zakon płonącej róży, i nie ludzi.
O to się nie martwię. Chcę uratować Alwina, ale jeśli odejdę, może dojść do masakry. Poza tym mam zobowiązania wobec przyjaciół.
Wiedźminie, to bardzo ważna decyzja. Być może jedna z najważniejszych w twoim życiu. Co robimy? Ratujemy Alwina i uciekamy?
Oj, chyba jednak nie, bo tak czy inaczej tutaj dojdzie właśnie, nawet jakbyśmy wzięli to dokładnie, to i tak tutaj zakon właśnie zaatakuje i tak będziemy musieli walczyć, więc pomóżmy tutaj, bo może to coś, jakieś konsekwencje właśnie w stosunku do zakonu mogą się zmienić, jakieś stosunki, ale raczej e, chyba nie, ale tak czy inaczej wybierzmy, że pomagamy zakonowi.
Nie. Zamierzam pomóc zakonowi.
Nie mieszaj się do tego, Geralt. Nic dobrego z tego nie wyniknie.
Już postanowiłem. Chcesz pomóc?
Tak.
I okej, teraz rozmowa z Toruviel.
Muszę wyprowadzić Alwina. Nie dopuszczę, żeby coś mu się stało.
Wedin, ten malec, pokochał cię jak ojca, Gwynblade. Nie jesteśmy mordercami dzieci. Zabierz go.
No jednak po dobroci tutaj oddała, no ale tak czy inaczej, nawet jeżeli byśmy wybrali, że uciekamy stąd, no to właśnie, teraz już zakon tutaj, zanim odeszliśmy, się pojawił, no i byłaby tak czy inaczej walka, więc to raczej nic by nie zmieniło. No tutaj już po cichu zdejmują elfy, ale Toruviel się zorientowała.
Zdrada! Atakują!
No właśnie, no i teraz będziemy musieli walczyć. I z Alwinem coś się nie tak dzieje. Się wystraszył.
Alwin, nie!
No i właśnie, od tej pory już tak naprawdę nie wiadomo, co się dzieje z Alwinem, bo nawet w Wiedźminie dwa e, <laughs> nie ma w ogóle wątku żadnego z Alwinem. A szkoda, mogliby coś tam zrobić. Możliwe, że w trójce będzie coś, ale tego to nie jestem pewien. E, nic jeszcze o tym nie było e, mówione. Ale póki co to na razie zajmijmy się rozgrywką. Tutaj <laughs> musimy wybić tych elfów wszystkich. No, dajesz. O. Kurde, i się wzięło mi combo. No.
Posmakuj zakonnej stali.
Nie, chyba jeszcze ostateczny cios tam powinien być, ale za długo tam zwlekało. I ostatni tutaj. Dobra, ogłuszyłem go? Nie. Znaczy ją w sumie. Ale dobra, tu już ją dobili. I teraz coś się tutaj odpali, jakaś rozmowa. Będzie tu biała Rayla, czy...
Czy ja mam po prostu pogadać z Jaskrem?
Rozgromimy nieludzi!
A tylko gdzie ten Jaskier uciekł? To jest właśnie pytanie. Zobaczmy na dziennik może.
Rozkaz to rozkaz.
Właśnie. Przerażony Alwin teleportował się z miejsca potyczki. Nie wiem, gdzie go szukać. No i właśnie. Tutaj tajemnica Berengara jeszcze. I wiedźmińskie tajemnice. Hmm. Pora wracać do Wyzimy i rozprawić się z, ostatecznie z Azarem Javedem. Już po walce czas e, zabrać Jaskra i wynosić się stąd, tylko gdzie Jaskier? No ja po prostu mam chyba tam wyjść, więc zobaczymy. Możliwe, że Jaskier będzie czekał gdzieś e, albo przy wyjściu do lokacji, albo po drugiej stronie już na brzegu, przy wejściu do wioski. Więc zobaczymy, bo na razie go tutaj nie widzę, a znacznik mi tutaj pokazuje, żeby trzeba iść. Więc zobaczmy. Na pewno jak to będzie stał, to się rozmowa zacznie, chociaż nie do końca. No to chyba gdzieś tam będziemy musieli do łódki w takim razie podejść. O, zobaczmy. Jeszcze chyba z Białą Rajlą możemy pogadać, więc zobaczymy, co tutaj się a, dowiemy od niej. Bo jak, bo jak widzieliście właśnie, ona nie brała ataku właśnie na tych elfów tam. Więc coś się tutaj stało. Ona powinna nam to wyjaśnić wszystko. Tylko gdzie ona tutaj dokładnie stoi? O, jest Biała Rajla. Zobaczmy.
Wiedźmin.
Co się stało?
Pieprzeni fanatycy za grosz profesjonalizmu. Odebrali mi dowództwo. Nie chciałam pozwolić na atak zgodnie z ustaleniami. Wtedy mój adiutant wyciągnął list od samego Zygfryda. Od początku go mieli, wyobrażasz sobie?
No cóż.
Jak się potoczyły sprawy?
Pomogłem zakonnikom. Elfy nie żyją. Toruviel uciekła. Mieszkańcy wsi są w szoku. Na twoim miejscu wyniósłbym się stąd.
Nie zamierzam tu dłużej siedzieć. Postąpiłeś słusznie. Co do Toruviel, to jeszcze ją dopadnę.
Bywaj.
I okej. Muszę wracać do Wyzimy. I to chyba... Dobra, tam jest Jaskier, no to czyli wszystko ok. I teraz udajemy się do Jaskra i będziemy już w Wyzimie. Tam jeszcze od razu po wpłynięciu do Wyzimy to się ten akt piąty nie aktywuje. Kurde, pogadaj z Jaskrem. Ale możemy jeszcze przepłynąć.
Geralt.
Zrobię chyba troszkę krótszy odcinek, tak myślę. Ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie.
Mam list Berengara. Są w nim ważne wskazówki.
Jakie wskazówki?
Nie zakończyliśmy definitywnie tematu salamandry. W Wyzimie jest Azar Javed, mag, który zaatakował Kaer Morhen.
Niestraszny był mu czarnoksiężnik, ani piekielne zastępy, które stanęły na jego drodze.
Bredzisz, Jaskier.
Albowiem wyruszył na spotkanie swego przeznaczenia.
Ruszajmy.
Okej, teraz chyba... A nie, to jednak samo się wzi-, No nie, nie mówcie, że ja na wyspę Ribit podpłynąłem. No co za fail. Ach, ten kurde Geralt. No. Wow, coś mi się zbugowało śmiesznie, ale dobra. Dwa razy nawet popłynęło. No coś się tutaj niedobrego mi to z tą grą dzieje. Kurde. Dobra, w razie co zapiszę. No to ja z Jaskrem mam jeszcze pogadać.
Geralt,
Jest źle. Bardzo źle.
co się stało?
Alwin zniknął. Otworzył teleport i... może być wszędzie.
Wracajmy do Wyzimy. Może Triss coś poradzi.
No to do Wyzimy.
Do Wyzimy.
No i dobra, tutaj już mamy, tym razem Geralt sam nie płynie, tylko król rybak nas tutaj zawiezie. No Jaskier po drodze nam tutaj <laughs> będzie ballady śpiewał. No i pożegnamy, pożegnamy teraz już wioskę Odmęty i okolice. Już tutaj e, nigdy nie, e, nie wrócimy, na pewno nie w Wiedźminie jedynce ani dwójce. No cóż, jak trójka wygląda, to nie wiem i nie będę się wypowiadać. Ale z tego co wiem, to będzie się w Nilfgaardzie działo. Ale to nie jest teraz temat na czas i miejsce na tą rozmowę, na ten temat. Tam zakonnicy wracali już z wioski, widać było. No i dobra. Wczytuje się Wyzima, która, jak tam Biała Rayla mówiła, że stoi w ogniu, że powstanie wybuchło, nie ludzie walczą z zakonnikami. No i teraz już tutaj dużo mroczniej jest. Ale zobaczmy, oglądajmy.
Zaraz dopłyniemy do Wyzimy.
Czujesz ten smród?
Tak. Dym. Coś się pali.
Ciężki i duszny, palone wioski.
Cholera, spójrz!
No właśnie, i Wyzima tutaj teraz płonie. Już nie będzie tak jak wcześniej tutaj. Ale jeszcze coś.
Ożeż w mordę, Geralt, nie wierzę własnym oczom.
Jaskier, widziałeś już tyle wojen, mógłbyś się przyzwyczaić.
Człowiek nigdy nie przywyknie do przemocy i pożogi, zwłaszcza tak wrażliwy jak ja.
No tak. Dobrze, że mutanci są mniej wrażliwi.
Jesteś jak ogar na świeżym tropie.
Czas zobaczyć, jak wygląda sytuacja w Starej Wyzimie.
Pewnie trwają zaciekłe walki. No i jeszcze ta zaraza.
Musimy się tam dostać. Nareszcie dopadnę salamandrę i dowiem się, kto kieruje organizacją.
Geralt!
No tutaj jak wejdziemy do Starej Wyzimy, to automatycznie rozpocznie się akt piąty, więc to sobie zostawimy na kolejny odcinek, będzie najwyżej <laughs> krótszy, ale tutaj jeszcze y, możemy skorzystać sobie ze schowka u Jaskra, bo w tym rozdziale już nie będzie takiej możliwości, a tak właśnie zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem na samym początku e, powiedzieć, że tutaj eliksir ze śluzu Dagona zrobiłem. Dobra, ale tymczasem sobie wszystkie niepotrzebne rzeczy przerzucę. Ja tu zrobię cięcie, e, przerzucę sobie stąd tutaj potrzebne rzeczy, a niepotrzebne wywalę, więc widzimy się za moment. Okej, i już zrobiłem sobie porządek, ale jeszcze może Jaskier coś nam tu powie.
Geralt!
Na pewno chcesz się w to mieszać?
Nie zostawię cię samego. Chcę pomóc.
Wiem, Jaskier, ale może być naprawdę gorąco.
Chyba nie sądzisz, że się boję.
Skądże?
No i to by było na tyle z Jaskrem, ale dobra. Mamy tam Zoltana Chivaja, ale to jeszcze za chwilę. O, jeszcze Vincent do nas zagada.
Wiedziałem, że prędzej czy później wrócisz. Wiele cię ominęło, Wiedźminie.
Witaj, Vincent. Co tu robisz? Nie uwierzę, że wyszedłeś się przywitać.
Król Radowid przybył do Temerii. Jestem odpowiedzialny za jego bezpieczeństwo. Krucho z nami będzie, jeśli stanie mu się krzywda.
Foltest już wrócił?
Tak, jest w Starej Wyzimie. Żołnierze od razu nabrali ducha. Teraz przynajmniej wiadomo, czyje rozkazy wykonujemy.
Mam prośbę. Muszę się dostać do Starej Wyzimy. Tam jest niebezpiecznie, bardzo niebezpiecznie. W pojedynkę mam szansę się przedrzeć, ale Rozumiesz?
Geralt, o co chodzi?
Rozumiem. Jaskier, mam zadanie w sam raz dla ciebie. Później wprowadzę cię w szczegóły. Powiem tylko, że chodzi o króla Radowida. A niewyparzony język Wiedźmina mógłby wszystko zepsuć.
Czy wy przypadkiem czegoś nie kombinujecie?
Vincent ma rację, tylko bym przeszkadzał. Nie nadaje się do rozmów z królami.
Zatem postanowione. Jaskier, poczekaj na mnie w obozie królewskim. A ty, Geralt, rób co musisz. Nie ma czasu do stracenia. Matoły.
Okej. Tutaj jeszcze się przejdziemy do ogniska. Raczej talentów żadnych nie mam, ale chciałbym porobić sobie miksturki. Bo zobaczmy jeszcze, jak tutaj to stoi wszystko. No, pięć jaskółek mogę stworzyć, kotów powinno starczyć, dekoktów mam dziesięć, więc starczy. To same jaskółki teraz zrobimy. Okej. No, o, są jednak jakieś talenty, dobra, fajnie, fajnie. O, i mam w końcu złoty znak. <laughs> Oczywiście sobie tutaj wezmę, to będzie obrażenia, parowanie, żywotność, odporność. To będzie chyba najlepszy wybór, ale jeszcze zobaczymy zręczność. Tutaj też atak, unik, parowanie. A tutaj obrażenia. Hmm. Ale tak czy inaczej w sile daje właśnie to żywotność, więc weźmy sobie siłę. Jeszcze mamy trzy srebrne talenty. Tutaj wszystko raczej zrobione. Okej, ja bym sobie ulepszył jednak ten znak A R D, żeby właśnie e, była więcej, większa szansa na e, ogłuszenie. Tutaj będzie ogłuszenie dwadzieścia pięć procent, tak. Aj, nie mogę jednak, czemu? Dobra, no to wtedy srebrny talent weźmiemy. Hmm, tylko który styl? Może weźmy w srebrnym szybkim. Ból plus dwadzieścia procent, obrażenia trzydzieści procent niech będzie. No i tutaj już za bardzo nie mam co ulepszać. A niech będzie to, dobra. No i jeszcze miksturki tutaj potworzył, mianowicie jaskółki. Pięć ich trzeba stworzyć, no to raz. I tyle. <laughs> Czemu to tak dziwnie? Weźmy białą mewę. A, to biała mewa jest potrzebna, dobra. A to jeszcze cztery. Czy jeszcze ostatnia, dobra. No i spróbujmy jaskółkę zrobić. Mamy trzy, cztery i pięć, ale nie wiem czemu się nie zestakowały. Prześpijmy się do świtu, a, a raczej pomedytujmy. Okej, jeszcze sobie tutaj od razu, no Geralt, wstawaj. To tak. Czemu nie mogę tego zestakować? Dziwne. O tak podziała. Yy, jaskółka.
A, no to jest inny rodzaj jaskółki. Tutaj znacznie zwiększa regenerację żywotności, a tutaj eliksir albedo znacznie zwiększa re-, regenerację żywotności, czyli ta jaskółka jest chyba lepsza. No ale cóż, nieważne. Mamy zrobione wszystko. Jeszcze możemy sobie pogadać w sumie z Radowidem. Zobaczmy, czy czegoś się dowiemy od niego.
Witaj, Geralt.
Wasza wysokość?
Gratuluję, Wiedźminie. Bardzo sprawnie poradziłeś sobie z magistrem. Ten nadęty gnojek próbował mnie kiedyś szantażować. Ostatnimi czasy rzadko zdarza mi się usłyszeć jakąś dobrą nowinę. Dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Co cię sprowadza?
Chcę dobić salamandrę.
Masz moje pełne poparcie. Wykończ sukinsynów.
Jak wygląda sytuacja na froncie?
Totalny chaos. Na szczęście moi agenci dotarli do Foltesta. O ile wiem, wrócił i próbuje zaprowadzić porządek.
Rozumiem. Jeśli pozwolisz, panie, oddalę się.
Bywaj, Wiedźminie.
No nic jakoś bardzo znaczącego co do fabuły tutaj się nie dowiedzieliśmy. Mamy też Carmen, ale w sumie nie, będzie, nie musimy z nią tutaj rozmawiać.
Temeria to je...
Mianowicie jeszcze chciałbym w tym odcinku z Zoltanem pogadać, który na pewno nie będzie zadowolony za to, że poparliśmy zakon. No i będzie tutaj właśnie tego dowód.
Co tu robisz, Wiedźminie?
Wyszedłem rozprostować kości.
No,
Co jest? Dobrze się czujesz, Zoltan? Chyba nie zacząłeś brać fistechu.
Jestem uczulony na skurwysynów.
Daruj sobie ten teatrzyk, lepiej powiedz, co się tutaj dzieje.
Co się dzieje? Na głowę upadłeś, Wiedźminie? Codziennie przybywa sierot, które i tak długo nie pożyją. Twoi kumple z zakonu wyżynają wszystkich. Starców, kobiety, dzieci. Eksterminują nieludzi.
Mówiłem ci już, daruj sobie te teatralne gesty, nie pasują do ciebie. Rozumiem, że elfi cywile nie pozostają im dłużni.
Ano nie pozostają. My nie wierzymy w proroka Lebiodę i nadstawianie drugiego policzka. Niemal wszyscy nieludzie, którzy zdołali przeżyć, chwycili za broń. Okazało się, że chcą nas wykończyć za pomocą Katriony. Zrobili getto w Starej Wyzimie i wysłali tam chorych ludzi i zdrowych nieludzi.
Masz na to jakieś dowody?
A, psich! Już ci mówiłem, że jestem uczulony. Wiesz, co powiedziała Shani? Szło to mniej więcej tak. Zoltan, naprawdę nie rozumiem, jak Wiedźmin może być taki głupi. Przecież zakonnicy to mordercy. Mogliby chociaż cywili oszczędzać, skurwysyny.
Raczej mniej niż więcej.
Idź precz, bo mnie alergia męczy.
No tutaj na pewno Zoltan <laughs> nie jest do nas teraz przyjacielsko nastawiony, ale jeszcze możemy sobie tu chwilę zawalczyć. Dobra, miecz na ludzi. Silny atak. W sumie to mogę grupowym atakować tutaj. Dobrze się spiszę. O, i teraz będzie trzeba troszkę e, fabuły popchnąć do przodu i później dopiero zajmiemy się misjami pobocznymi. Chciałbym tu jednak <laughs> mieć dobrze rozwiniętą postać, żeby nie mieć tam jakichś większych problemów ewentualnie. Dobra, tutaj padli. Nic szczególnego od nich też nie zabierzemy, więc nie będę ich nawet przeszukiwać. Poza tym w tym rozdziale nie ma składu i jest, nie ma za wiele chyba sklepów z tego co kojarzę. Więc wolałbym tutaj nie zaśmiecać sobie ekwipunku. No co prawda mogę sobie później to powyrzucać, ale zapiszę tutaj ten odcinek tutaj. No i e, zakończymy sobie w takim razie e, tutaj odcinek. W następnym odcinku wejdziemy sobie już tutaj do Starej Wyzimy, e, gdzie właśnie rozpocznie się e, rozdział piąty. No to więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.